Z nami Tomasz Adamek po otwartym treningu przed galą Polsat Boxing Night. Jak wracasz wspomnieniami do twojego poprzedniego występu na Polsat Boxing Night, to odnajdujesz jakieś analogie pomiędzy twoją walką z Andrzejem Gołotą, a twoją walką z Arturem Szpilką?
Nie, no bo to jest y, inna walka, inny czas. Y, wtedy byłem dwa dziewiąty rok, no, no troszeczkę to było dawno temu, tak? Y, dzisiaj inaczej walczę, innym pięściarzem jestem, także no, nie ma, nie można porównywać i nie ma żadnego porównania. Najważniejsze, jestem w dobrej dyspozycji, zamierzam pokazać świetnego Adamka sobotniej nocy.
Zabolało cię, jak usłyszałeś na ostatniej konferencji prasowej takie słowa, w końcu zaczynasz mówić jak mężczyzna?
Ale gadaniem jeszcze nikt walki nie wygrał, a weryfikuję ring. Pokażesz swoje serce w ringu, twardą szczękę, nawet gdy upadniesz, trzeba powstać. I tam wtedy wychodzą, wychodzi jakie masz serce, jakie masz, co naprawdę potrafisz. Czy to jest twoje miejsce, tam powinieneś być. A tak jest Tomasz Adamek, nawet gdy padnie, powstaje i walczy do końca. A niektórzy tego nie potrafią, no i szkoda.
Rozumiem, że nawiązujesz do Artura Szpilki, tak? Że on tego nie potrafi.
Ja dużo nie mówię, sami widzicie, że ja dużo nie rozmawiam, nie, nie, nie atakuję przeciwników, nie, nie mówię, co ja nie zrobię w ringu, bo, bo weryfikuję ring. Powtarzam to któryś raz z kolei. O, to jest gong, ten właściwy i tam musisz pokazać swoje serce, to co naprawdę e, robisz najlepiej. A możesz gadać wiele, a nie robisz nic w ringu i co? Jesteś e, pośmiewiskiem dla wszystkich. Także ja zawsze nie mówię, a robię i tym się różnię.
Artur powtarza, że uczy się Tomasza Adamka na pamięć. Da się nauczyć na pamięć Tomasza Adamka?
A to trudno mi powiedzieć, to zapytajcie jego. Ja, ja wiem, co ja mam zrobić sobotniej nocy i tego dokonam.
Bardziej pytam w kontekście, czy ty szykujesz na niego coś, czego jeszcze do tej pory nie pokazywałeś?
Każdy, każdy ma, ma koncepcję, ma trenera, ustawia tę taktykę i na to masz czas na przygotowanie, tak? dziewięć tygodni, bo tyle jestem w Polsce. Także jestem w dobrej dyspozycji i dobrej myśli.
Twój trener Roger Bloodworth powiedział już kilka tygodni temu, że ten obóz w Gilowicach bardzo pozytywnie na ciebie wpłynął, że nawet potrzebowałeś takiego obozu w Polsce, aby trochę oderwać się od tej rutyny w Stanach. Zgodzisz się z tym?
Na pewno przede wszystkim odpoczynek pomiędzy tamtą ostatnią walką dał mi dużo, no bo jednak byłem za bardzo aktywny, no przecież walczyłem tyle walk. Cztery w roku bodajże w dwa tysiące dwunastym. W ciężkiej wadze takie rzeczy się rzadko dzieją, chyba, chyba nie było jeszcze takich walk, żeby mieć trzy walki dwunastorundowe, a takie toczyłem, ten czas był potrzebny na odpoczynek, no i dzisiaj wracam, jestem w dobrej dyspozycji, dobrej myśli.
Ale załóżmy, że wracasz, wygrywasz, to marzy ci się kariera a la Bernard Hopkins? Tak, taka długowieczność, czy wracasz na kilka walk?
No kto, kto to wie? Pan Bóg na niebie tylko wie, czy, bo dzisiaj żyjesz, jutro nie, tak? Na razie walczę ósmego, jeżeli będzie wszystko w porządku, a wierzę, że będzie. Powrócę znów w przyszłym roku i zobaczymy. No, każdy marzy, by dostać walkę o Mistrzostwo Świata i, i, i wszystko robię ku temu, by taką walkę dostać i na nią zasłużyć.
Po czym, po czym poznajesz, że jesteś w dobrej formie? Bo każdy zawodnik ma jakieś takie swoje...
Moim atutem jest szybkość. No, ja wygrywam ciężkimi właśnie szybkością. No, jeżeli Nie mam szybkości, przegrywam. Przegrałem z Dawsonem, przegrałem z Kliczko, przegrałem e, ostatnią walkę. To są moje atuty, ja tym oszukuję zawodników, to są moje... To jest mój dar, który dostałem od Pana Boga, no i to jest mój prawdziwy talent. I jeżeli tego nie mam, no to znaczy, że nie jest mi dane wygrać.
Kraków to jest wyjątkowe miejsce dla ciebie? Jakieś masz wspomnienia z Krakowem?
Wawel, kościołek jeden, który tu jeżdżę często do Koletańskiego. Bardzo często jeździłem z żoną, jak byłem jeszcze w Polsce. No i żona studiowała w Krakowie, no to także Kraków jest mi bliski, bo przecież jest blisko domu, tak? czterdzieści pięćdziesiąt minut od domu.